Miejsca parkingowe w Puławach to temat wielu dyskusji i nierzadko sporów. Często wydaje się, że samochodów jest w mieście zdecydowanie więcej niż miejsc, gdzie można je zostawić. Szczególnie, że część z tych miejsc jest zajmowana przez wraki i samochody, które już na pierwszy rzut oka nie nadają się i nie służą do jazdy. O ile miasto zaczęło radzić sobie z tego typu pojazdami zajmującymi miejsca na drogach publicznych, o tyle problemem są wraki stojące na terenach spółdzielni mieszkaniowych, których jest co najmniej kilkanaście. Tu sytuacja prawna mocno się komplikuje. Straż Miejska zaznacza, że może odholować jedynie auta z dróg publicznych. W przypadku, gdy pojazdy znajdują się na terenie prywatnym, w tym na terenie spółdzielni, możliwości działania strażników są mocno ograniczone. Mogą jedynie próbować skontaktować się z właścicielem pojazdu i wezwać go do doprowadzenia samochodu do stanu używalności lub usunięcia z zajmowanego miejsca. Co jednak w przypadku, gdy właściciela nie uda się ustalić lub kontakt z nim jest niemożliwy bądź utrudniony.
Jeżeli pojazd ten stoi na drogach publicznych, wówczas zostanie przez Straż Miejską usunięty. Natomiast jeżeli poza drogą publiczną, na terenach spółdzielni czy jakimś innym prywatnym terenie, wówczas takowych kompetencji nie posiadamy i z tym musi radzić sobie zarządca terenu. Jeżeli otrzymamy sygnał, że takowy pojazd stoi, zalega i ma znamiona wraku, wówczas strażnicy jadą ocenić, jak sytuacja wygląda. Jeżeli faktycznie okaże się, że, że jest to pojazd od dłuższego czasu nieużywany, ustalamy dane właściciela i udajemy się do niego celem przeprowadzenia rozmowy, by ten pojazd doprowadził do stanu używalności bądź też usunął go z drogi.
Warto zaznaczyć, że i te możliwości strażników miejskich są ograniczone jedynie do pojazdów zarejestrowanych na terenie Puław. W przypadku, gdy właściciel nie jest mieszkańcem miasta, kompetencje strażników się kończą. Wtedy pozostaje skontaktować się z policją.
Policja może usunąć porzucony pojazd, gdy znajduje się on na drodze publicznej, w strefie zamieszkania lub strefie ruchu. Wówczas zastosowanie ma tutaj ustawa Prawo o ruchu drogowym. Podobnie sprawa ma się z pojazdem, który stoi w miejscu zabronionym, utrudnia lub uniemożliwia ruch lub w inny sposób zagraża bezpieczeństwu. Odholowanie takiego pojazdu z innego miejsca jest możliwe tylko wtedy, gdy stwarza on zagrożenie. Holowanie odbywa się na koszt właściciela, który dodatkowo może zostać ukarany grzywną, na przykład za stworzenie zagrożenia. Należy także pamiętać, że w żadnym wypadku nie można przejąć porzuconego samochodu, który formalnie ma właściciela. Ewentualnie możemy zdecydować się na zakup auta od gminy, jeżeli przejdzie ono już na jej własność, a jego stan pozwala na dalszą eksploatację. W sytuacji, kiedy pojazd znajduje się poza drogą publiczną, czyli nie mają zastosowania przepisy ustawy Prawo o ruchu drogowym, decyzję taką podejmuje zarządca terenu i podejmuje działania w kierunku ustalenia właściciela tego pojazdu i odholowania tego pojazdu na jego koszt. Jeżeli nie jest to możliwe, wtedy odbywa się holowanie na koszt gminy, która po dopełnieniu wszelkich formalności i po kilku miesiącach może taki pojazd sprzedać.
Jak wynika z interpretacji policji, mundurowi mogą zajmować się również jedynie autami na drogach publicznych. Ostatecznie decyzja ma należeć do zarządcy terenu, czyli w tym przypadku spółdzielni. Jak się jednak okazuje, spółdzielnia również ma ograniczone pole manewru.
Spółdzielnia w takiej sytuacji, jasno prawo tego nie definiuje, ale możemy to samochód wywieźć, zamówić lawetę, opłacić tą lawetę, wywieźć na parking strzeżony, opłacić ten parking i dochodzić tych pieniążków od właściciela auta. Jeżeli znajdziemy tego właściciela, to może trwać latami. To są duże, duże sumy, na które my nie możemy sobie pozwolić. Staramy się rozmawiać z właścicielami tych samochodów. Do niektórych się nie udaje dotrzeć, nie ma możliwości kontaktu z właścicielami. Tłumacząc, prosząc o uruchomienie tego samochodu. One stoją unieruchomione, już zarośnięte tak naprawdę, ponieważ no, miejsc tych parkingowych na naszych terenach jest niewiele, chociaż przybywa jest z roku na rok. Ale no, kończy się tylko na obietnicy, że coś się w tym zrobi. Wiele się mówi o zmianie ustawy odnośnie interwencji, możliwości interwencji Straży Miejska, Miejskiej na terenach dróg wewnętrznych, czyli spółdzielnianych, ale w jakim kierunku pójdzie ta ustawa, nie wiemy. My byśmy liczyli jednak na większą współpracę ze Strażą Miejską, a zwłaszcza z policją.
Rozpoczęliśmy budowę trzeciego budynku w ramach osiedla Słoneczne Piaski dwa u zbiegu ulic Woźnego i Bernaciaka Orlika. W ofercie czterdzieści funkcjonalnych dwu- i trzypokojowych mieszkań o metrażach od trzydziestu dziewięciu do niemal sześćdziesięciu dwóch metrów kwadratowych z miejscami postojowymi w parkingu podziemnym, zewnętrznymi oraz komórkami lokatorskimi. Termin zakończenia inwestycji trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Szczegóły w biurze sprzedaży Magdom Holdings S A przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt osiem pięćdziesiąt pięć piętnaście. Pełna oferta na stronie w w w kropka magdom kropka p l.